Randkowanie to czas, gdy z nadzieją podejmujesz wysiłek i liczysz, że uda ci się spotkać mężczyznę, z którym coś wyjdzie. Tylko sama wiesz, że randkowanie wymaga czasu. Dlatego zadbaj, aby unikać pewnego typu ludzi. Wtedy randkowanie stanie się łatwiejsze. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy! Zanim przejdziemy do dzisiejszego tematu, zapraszam Cię do wsparcia utrzymania i rozwoju tego kanału. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Gdy zaczynasz randkować, bardzo ważne jest, żebyś unikała ludzi, którzy są tacy negatywni, podcinający skrzydła, odbierający nadzieję. Na pewno w swoim otoczeniu masz takie osoby. One mogą być same poranione albo nieszczęśliwe i wtedy nieświadomie <laughs> bądź świadomie przywalać ci jakimiś tekstami w stylu: o, znowu randkujesz? Obyś nie trafiła znowu na takiego gościa jak ostatnio, przecież to była porażka. Albo randkujesz, ale po co? Już nie ma sensownych facetów, szkoda czasu. Lub ty masz nadzieję, że ci wyjdzie? Naprawdę? Takie teksty <laughs> przecież mogą zmrozić, zranić, no wręcz zabić nadzieję, no nie? Więc takich osób unikaj. Unikaj nie znaczy fizycznie się z nimi już więcej nie spotykaj, bo możesz nie mieć takiej możliwości. Natomiast nie opowiadaj im o swoim życiu randkowym. Schowaj to przed nimi, bo oni nie będą w stanie tego na tej drodze cię wspierać. Nie będą w stanie i to się nie zmieni, nieważne co zrobisz. Może tak być i to jest smutne, ale może tak być, że takimi niewspierającymi osobami dla ciebie będą rodzice. To rodzice będą ci podcinać skrzydła. I wtedy, moim zdaniem, też na ten temat z nimi nie rozmawiaj. Bo oni, choć cię bardzo kochają, choć pewnie chcą twojego dobra, to komunikują się z tobą w taki sposób, który odbiera ci energię. I możesz oczywiście mieć do nich żal, że nie są bardziej wspierający, tylko na ten żal też tracisz energię. Może lepiej zaakceptować rzeczywistość, że oni są jacy są, mają swój bagaż doświadczeń, nie umieją inaczej funkcjonować. I I robić swoje, po prostu robić swoje. Dla równowagi znajdź grupę, czy nawet nie grupę, jedną czy dwie osoby, z którymi będziesz mogła o tym porozmawiać. Przyjaciółkę, znajomych, jakieś znajome małżeństwo może, którzy pomogą ci się zdystansować do tego, co przeżywasz i tak rzucić też obiektywne światło na wydarzenia w twoim życiu, a jednocześnie, którzy będą cię wspierać w tym i nawet jak będzie jakaś kolejne niepowodzenie randkowe, to powiedzą, okej, no było, ale nie trać nadziei, działaj dalej, jesteśmy z tobą.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt@kierunek małżeństwo.pl. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.